Unia Polityki Realnej. Bardzo krótko, proszę.
Panie pośle, U P R jakby doszedł do władzy, to w trzech punktach bardzo... No, ten śmiech to świat to jest akurat... Jakby, no jakbyśmy doszli do władzy, to mamy trzy podstawowe rzeczy, które byśmy natychmiast zrobili. Likwidacja P I T i C I T, likwidacja Z U S i maksymalne odbiurokratyzowanie Polski. Czy pan poseł byłby w stanie też w trzech punktach najważniejsze reformy, gdyby pan poseł doszedł do władzy?
Bardzo krótko, panie pośle, proszę.
Maksymalna, maksymalne odbiurokratyzowanie gospodarki to rzecz, o której ja nie mówię, w przeciwieństwie do was, tylko robiłem to i robię nadal. Druga rzecz, obniżenie podatków i przebudowa systemu podatkowego, między innymi wprowadzenie podatku obrotowego, tak żeby te, no, chociażby te wielkie sklepy zagraniczne, te galerie handlowe zaczęły wreszcie płacić podatki. Dokonał tego Viktor Orban na Węgrzech, skutecznie robi to David Cameron w Wielkiej Brytanii.
Kończymy. Panie pośle, PiS powiedział, że to jest nasz projekt.
Brytanii można to zrobić w Polsce.
Kończymy tym, kończymy.